Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie 33. Dany jest trójkąt równoramienny ABC, w którym AC jest równe BC. Dwusieczna kąta BAC przecina bok BC w takim punkcie D, że trójkąty ABC i BDA są podobne. Zobacz rysunek. Oblicz miarę kąta BAC. No dobrze, popatrzmy. Wiemy, że odcinek AD to dwusieczna kąta A, czyli miarę kątów DAC i DAB są równe. Zatem na rysunku oznaczmy je literą alfa. Teraz wiemy, że trójkąty ACB i DBA są trójkątami podobnymi. Wiemy, że trójkąt ACB jest trójkątem równoramiennym, czyli trójkąt DBA również jest trójkątem równoramiennym. Dodatkowo w tym małym trójkącie oznaczymy sobie kąty przy podstawie jako beta. No i mamy tutaj trzeci kąt ostry alfa. Zatem możemy wywnioskować, że dwa kąty alfa są równe kątowi beta, czyli tu mamy kąt beta, tu mamy kąt beta, zatem tu znajduje się kąt alfa. No dobrze, teraz popatrzmy. Dwa kąty alfa są równe kątowi beta, czyli takie równanie zapisujemy, no i stąd wyznaczymy sobie miarę kąta alfa, czyli tego kąta znajdującego się w tym miejscu, no i oczywiście w tym, bo to są dwa takie same kąty, czyli alfa jest równa 1 druga beta. No i teraz z tego trójkąta wyznaczymy sobie miarę kąta beta. W zadaniu mamy znaleźć miarę kąta BAC, czyli całego tego kąta, no i wiemy, że ten kąt jest równy mierze kąta beta, czyli jak wyznaczę miarę kąta beta z małego trójkąta, również automatycznie znajdziemy kąt przy wierzchołku A. No dobrze, wiemy, że suma kątów wewnętrznych w dowolnym trójkącie jest równa 180 stopni, czyli w tym trójkącie beta plus beta plus 1 druga beta jest równe 180 stopni. No i takie równanie zapisuję. 1 druga beta plus beta plus beta to 5 drugich beta jest równe 180 stopni. Gubimy 5 drugich, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez 5 drugich. No i wiemy, że podzielić przez ułamek to inaczej pomnożyć przez odwrotność, czyli beta jest równe 180 stopni razy 2 piąte. Skracamy 5 i 180 przez 5. 5 podzielić na 5 to 1, 180 podzielić na 5 to 36. Zatem 36 stopni razy 2 to 72 stopnie, czyli otrzymujemy kąt beta o mierze 72 stopnie, czyli szukany kąt przy wierzchołku A również ma 72 stopnie.
Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.